Siemanko, cześć, z tej strony Pytson, witam Was w nowym odcinku. Zostaniemy w dzisiejszym odcinku jeszcze trochę w temacie casualowym, czyli trochę pociągniemy ten temat, który zacząłem pokazywać Wam właśnie w Mediolanie. Swoją drogą, jeżeli nie oglądaliście jeszcze tych trzech odcinków, to serdecznie Was do tego zachęcam. Dzisiaj już tylko i wyłącznie konkretnie o butach, bo mam dla Was parę, którą już jakiś czas temu miałem Wam pokazać, czyli model kolaboracyjny marki CP Company oraz Adidas. Ale o tym zaraz, ponieważ zanim przejdziemy konkretnie do tego modelu, chcę Wam powiedzieć trochę więcej o terrace shoes, czyli butach tarasowych. Tłumacząc dosłownie, nie ma to kompletnie jakiegokolwiek sensu, bo nie są to buty na taras, nic takiego nie istnieje, ale buty na taras, a może istnieje, w sumie nie wiem. Buty tarasowe to dość duża grupa w katalogach Adidasa i właśnie marka Adidas będzie miała tu największe znaczenie i w sumie tylko o niej będę Wam dzisiaj mówił. I skąd to się wszystko wzięło? Czym jest terrace shoes? Jak wiecie z poprzednich odcinków o football casuals, o modzie casualowej, buty stanowią dość istotny element całego stroju. I właśnie te buty, które upodobali sobie przedstawiciele nurtu football casuals, są właśnie nazywane terrace shoes. Samą nazwę dość prosto można wytłumaczyć. Terrace shoes, czyli buty tarasowe, czyli musimy poszukać czegoś, co odnosi się, jaki taras odnosi się właśnie do środowiska piłkarskiego i wszystkiego, co jest naokoło. I jest to dość proste, ponieważ tarasy były to specjalnie dzielone sektory na stadionach, w których kibice mogli oglądać mecze stojąc. Nie było tam miejsc siedzących, te bilety do tych stref były też zazwyczaj trochę tańsze i właśnie dla kibiców piłkarskich każdy mecz był wydarzeniem na tyle istotnym, że dla wielu z nich było to jedyny sensowny powód do tego, żeby ubrać się ładniej, żeby ubrać się elegancko. Buty są tutaj właśnie tym istotnym, ważnym czynnikiem. I szybkie przypomnienie o casualu. Wszystko zaczęło się w Liverpoolu oraz Manchesterze. Nie można teraz jednoznacznie określić, które miasto było pierwsze. Angielscy kibice, jeżdżąc ze swoimi drużynami w pucharach europejskich, przywozili coraz to droższe i luksusowe marki, w których chodzili na stadiony. I o ile ubrania, często te marki się zmieniały, to jednak z butami i w całej subkulturze casualowej jest totalnie inaczej. Od lat tak naprawdę 70. To Adidas wiedzie prym i produkty tej marki są takimi korowymi, podstawowymi elementami garderoby każdego casuala. Z całej gamy produktów możemy wybrać te, które były najważniejsze dla casuali i te, które po dziś dzień są najbardziej respektowane i często reedycje tych modeli kosztują znacznie więcej niż Yeezy, które mamy w swoich kolekcjach. I w sumie taka mała dygresja, że właśnie osoby związane z football casuals, spokojnie można ich nazwać sneakerheadami. Ale właśnie, czemu Adidas? W latach 70. Adidas był dość popularną marką, jeżeli chodzi o buty piłkarskie. Piłkarze grali w korkach tej marki i jak to zwykle bywa i chyba nigdy się nie zmieni, bo chyba to samo mamy i w tych czasach teraz, a kibice chcieli jak najbardziej upodabniać się do swoich idoli, stąd też chcieli chodzić w butach Adidasa. Najpopularniejszymi modelami były Adidas Kick, Mamba, Bamba i Samba. Dość ciekawe nazwy, bo <laughs> o ile Samba może większość z nas już kojarzy, ale pozostałe inne brzmią dość Egzotycznie. Starano się adaptować do stylu casual wszystkie buty Adidasa, od butów właśnie sportowych, poprzez buty do codziennego użytku, poprzez buty do tenisa i dzięki temu mamy pełną gamę butów terrace shoes, które są popularne po dziś dzień i tworzą właśnie trzon, podstawę tej mody. I zjawisko to było na tyle popularne, że bardzo duża część dzieciaków w tych latach 70. i 80. jeździła do Szwajcarii, Niemiec czy Austrii po te modele butów, które nie były sprzedawane, nie były dostępne w Wielkiej Brytanii, bo jak już Wam wcześniej wspominałem, czy w odcinkach właśnie z Pattą, rynek te 20-30 lat temu czy 40 lat temu wyglądał zupełnie inaczej i produkty nie były aż tak szeroko dostępne. Ja mam dla Was listę właśnie kilku najpopularniejszych modeli. Numer 1 to Trim Trap, model, który pierwotnie powstał pod koniec lat 70., został wypuszczony w Niemczech i też ten model powstał z inicjatywy rządu niemieckiego. Chcieli oni promować aktywność fizyczną, sport i zdrowy tryb życia wśród swoich obywateli. Ten model był na tyle istotny w całej kulturze, że w 1999 roku rockowy angielski zespół Blur nagrał kawałek właśnie o tytule Trim Trap i to dodatkowa dygresja jest jeszcze taka, że zespół Blur był niejako konkurencją zespołu Oasis, czyli braci Gallagher, którzy z kolei rozpromowali model Gazelle, o którym zaraz też będę Wam opowiadał. Trim Traby były ikoną stylu casualowego od lat 80., a żeby podkreślić fakt, że ten model miał naprawdę bardzo duży wkład i naprawdę bardzo duże znaczenie w modzie casualowej, a może być to, że słowo traps do tej pory funkcjonuje jako slangowe określenie butów właśnie w mieście Liverpool. Numer 2, czyli Adidas SL72, model, który możecie kojarzyć. Dość często przewijał się on w Polsce w outletach, na aukcjach w bardzo niskich cenach. Jednak jest to model dość istotny i ma dość duże znaczenie, jeżeli chodzi o modę casualową i właśnie terrace shoes. Model powstał pierwotnie w roku 72 i jest to oczywiście but, był to but sportowy, but biegowy. Co najważniejsze, był to pierwszy but biegowy, był to pierwszy but Adidasa z koniczyną, czyli popularny trefoil, którego nazwa pochodzi od łacińskiego słowa trifolium, określającego trzylistną koniczynę. Trzeci na naszej liście, który warto podkreślić i wyróżnić, to Adidas Samba. Samby na pewno znacie, popularny model Adidasa również dzisiaj. Samby na rynku pojawiły się w roku 1949, czyli jest to model, który ma spokojnie ponad 70 lat, więc ładny wynik. I jest to model, który dla fanów stylu football casual jest właśnie tym podstawowym modelem, który każdy powinien mieć w szafie. Zaraz za modelem Stan Smith Samby uważa się jako drugi najpopularniejszy model marki Adidas. I w końcu mamy Adidas Gazelle. Powstały w latach 60. i pierwotnie powstały tylko i wyłącznie w kolorze czerwonym oraz w kolorze granatowym. Kolory miały tutaj o tyle takie znaczenie, że czerwone były przeznaczone do grania w piłkę ręczną, a z kolei granatowe były uznawane jako model do treningu. Model zyskał bardzo dużą popularność w latach 90. dzięki kulturze Britpop, która rozpromowała ten model i była chyba w tamtych czasach tym samym, czym teraz jest chociażby Air Force czy właśnie Superstar. I oczywiście poza tymi modelami, które Wam wymieniłem, bardzo dużą grupę stanowiły też linie ZX, czy w ogóle buty na podeszwie Torsion, a to głównie w latach 90. zyskało na swoją popularność i tutaj często kibice niemieckich drużyn podobali sobie właśnie modele ZX na swoich stadionach, ale oczywiście dużą grupą i ważną grupą, jeżeli chodzi o terrace shoes, są buty tak zwane City Series, czyli buty Adidasa, które swoją nazwą nawiązują do dużych miast na świecie. I mała ciekawostka, w tym roku ma pojawić się po raz pierwszy Adidas Warsaw. Jestem ciekawy, jaka kolorystyka przypisana będzie właśnie do tego modelu i czy będzie się ten model cieszył zainteresowaniem u nas. Ja nie mogę się doczekać, na pewno będę się starał kupić parę do siebie, bo będzie to historyczna właśnie pierwsza para Adidas Warsaw, więc fajna gratka, fajna pamiątka. I mamy teraz najważniejszy model na naszej liście, czyli Adidas Italia, model, na podstawie którego C.P Company oraz Adidas Spezial stworzyli ich interpretację tego kultowego buta, który powstał w 1960 roku z okazji Igrzysk Olimpijskich w Rzymie. Przez wielu uznawany jest za jeden z ładniejszych modeli Adidasa tamtych czasów. Produkt, który pojawiał się dość rzadko na rynku. Jego wznowienie w współczesnych czasach ostatni raz mieliśmy w 2010 roku, więc znowu po 11 latach otrzymujemy kolejne wznowienie w super wydaniu właśnie C.P Company oraz Adidas Spezial. I tutaj jest to o tyle istotne, że połączenie tych dwóch marek wydaje się dość naturalne. Obie marki dość mocno są zakorzenione w środowisku casualowym. Adidas jako marka ogólnie, a linia Spezial jest tym wyjątkowym ukłonem właśnie w ich kierunku, aby kultywować tą tradycję Adidasa właśnie w tej subkulturze, a z kolei C.P Company, tak samo jak Stone Island, były tymi markami, drogimi markami, które reprezentowały fajne techniczne rozwiązania. I właśnie dla Gary'ego Aspadena, który jest szefem linii Spezial, było to dość naturalne połączenie. To tym bardziej, że widział on to połączenie też w samych osobach właśnie Massimo Ostiego i Adi Dasslera. Widział on tego bzika na punkcie formy i funkcji produktów. W ramach całej kapsuły dostaliśmy jedną parę butów oraz kurtkę. Kurtka dość istotna, ponieważ jest to kurtka, która łączy w sobie projekt Adidas Spezial oraz właśnie materiały C.P Company, a całość zamknięto graficznie w włoskim Moro z lat 70. Ten motyw Moro znajdziemy również na pudełku Adidas Spezial. Cała promocja linii współpracy C.P Company oraz Adidas miała swoje miejsce w miejscowości Darwen, czyli w rodzinnym miejscu Gary'ego Aspadena. Do promocji produktów wykorzystano tutaj Luke'a Shawa, czyli obrońcy Manchesteru United oraz reprezentacji Anglii. I chyba cała współpraca fajnie przyjęła się, jeżeli chodzi o odbiorców obu marek. Nie wiem, jak mocno limitowane były te buty, ale wiem na pewno, że jeżeli nie macie sklepu C.P Company w swoim mieście, to jedyna opcja zakupu tego produktu była poprzez stronę internetową C.P Company. Mi się udało. Śledziłem stronę, I chyba 10 albo 15 minut wcześniej, przed umówioną godziną, pojawiły się te produkty na stronie. Udało mi się je kupić. Cena buta, o ile dobrze pamiętam, to w granicach 800 zł razem z wysyłką do Polski. W chwili obecnej spokojnie w granicach 1300-1400 zł za tą parę butów można wziąć. Ja jeszcze decyzji nie podjąłem, nie wiem, tak jak mówię, nie wiem, czy są to buty dla mnie, ale na pewno są fajnym elementem w mojej kolekcji. I jak w przypadku właśnie linii Special, nie mamy tu do czynienia z konkretnie tym samym produktem, z tym samym modelem Adidas Italia, który pojawił się w 1960 roku, ponieważ Gary Aspden w ramach linii Special często zmienia te projekty, unowocześnia je tak, aby pasowały one lepiej do współczesnych czasów. A często wynika to również z tego, że nie zawsze w archiwach Adidasa zachował się jakikolwiek model, który nadaje się na odwzorowanie ich w kolekcji Special, więc często łączy on elementy dwóch różnych modeli, to zresztą zobaczycie w najnowszej linii Adidas Spezial, ale o tym też zaraz. Wracając do Italia, mamy tutaj połączenie właśnie Adidasów Italia oraz bardzo rzadkiego modelu Adidasa Adidas Rome. Powstały w 1959 roku i również powstały z okazji Igrzysk Olimpijskich w Rzymie. Połączono tutaj elementy tych dwóch modeli na jednym bucie i tak powstał Adidas Italia Special. Model, który wykonano z bardzo dobrej jakości skóry. Połączono to z zamszowymi zielonymi paskami oraz z zamszowym zapiętkiem. Na bucie znajdziemy również elementy nawiązujące do Cinquanta oraz do obu marek. Mamy tutaj specjalny skórzany proporczyk z zaznaczonym jubileuszowym logiem marki. Dodatkowo po bokach na obu butach zaznaczono złotymi literami logówki obu marek oraz na języku na lakierowanej skórze znajdziemy logówki obu producentów. Buty prezentują się naprawdę fajnie. Na uwagę wydania Adidas Italia Special zasługuje również samo pudełko. Pudełko, które mamy w tym włoskim Moro z lat 70. Ładnie wszystko jest zapakowane i można powiedzieć, że cały projekt jest dopieszczony pod każdym względem, więc fajnie mieć tym bardziej coś takiego w swojej kolekcji. Poza oczywiście butami w pudełku znajdziemy specjalny worek, dodatkowe sznurowadła oraz podeszwy. Te dodatkowe podeszwy, które mają podkreślać to, że mamy do czynienia z produktem naprawdę wysokiej jakości, który ma chyba służyć nam przez kolejne lata, żeby jego funkcjonalność nigdy nie malała. Dodano kolejne właśnie podeszwy, które w ramach zużycia tej pierwszej pary można je podmienić. Super rozwiązanie, naprawdę super, bo fajnie wpisuje się to właśnie w klimat funkcjonalności, prostoty i elegancji, która chyba jest właśnie tymi głównymi elementami wyróżniającymi modę football casual. Całość, jeżeli chodzi o wykonanie, jest naprawdę na dobrym poziomie. Gdzieś tam mniej więcej widać ten klej przy łączeniu właśnie podeszwy z cholewką, no ale tutaj myślę, że akurat w perspektywie tego typu budowy buta raczej ciężko by było tego uniknąć. Ja nie do końca jestem przekonany, jeżeli chodzi o ten produkt, czy jest to po prostu but dla mnie. Na pewno jest to but, który z perspektywy tej całej historyjki i odniesień jest fajnym elementem w mojej kolekcji, ale nie do końca właśnie wiem, czy chcę je trzymać. A jeżeli chodzi o samą linię Spezial, to już niedługo, już 3 lutego będziemy mieli premierę najnowszej kolekcji. Kolekcji, która jest kolekcją przedletnią, jak można to chyba tak najbardziej sensownie określić, ponieważ buty i ubrania, które dostaniemy w tej kapsule, raczej są na taką dość zmienną pogodę. Dostaniemy aż 6 modeli różnych butów, dostaniemy chyba dwie kurtki. Wszystko będziecie mogli kupić na stronie Adidasa. Do tej pory też produkty te były dostępne na Chmielnej, więc ciekawe, czy również i na ten sezon się tam pojawią. Ja linki zostawiam Wam w opisie, a znajdziecie tam wszystkie właśnie aktualne informacje dotyczące tej kolekcji. I wydaje mi się, że z mojej strony to tyle. Szybki odcinek o linii Spezial. Myślę, że będę Wam jeszcze opowiadał właśnie może przy okazji któregoś z produktów z nowej kolekcji. Zobaczymy. I tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.